Hejka, moi kochane delfinki, tutaj Lili i dzisiaj jesteśmy w odcinku, w którym będę, e, lo, będę przechodzić trzy parkury, ale tylko z losowych klocków, które sobie będę losować. Także zapraszam Was do oglądania kolejnego filmu na moim kanale. No dobrze, a więc będzie to wyglądało w ten sposób, że będę losować klocek przed przejściem każdego parkura i jeżeli wylosuję na przykład kloczek ponce, pą, pącek? Pączek, no to będę wpisywać w wyszukiwarce parkurów pączek parkur, no i będę, wow, księżyc plus dwadzieścia, no i będę przechodzić właśnie pączek parkur. Taki jak najlepszy, żeby można było, żeby był po prostu dobry do przejścia i nie był trzysekundowy. No dobrze, a więc zaczynamy. Jestem już w klockach. I jeżeli wylosuje się coś takiego jak ten kwiat kawaii, to oczywiście się to nie liczy. I wylosujemy chyba z wszystko. Także losujemy. Mamy klocek burger. Nie spodziewałam się w sumie tego, że będzie to taki klocek. No ale myślę, że może być z tego dobry parkour. Więc przechodzimy w zagraj, przechodzimy w parkour, wybierz i wpisujemy w wyszukiwarce burger. Więc ja tutaj poszukam sobie jakiegoś dobrego parkura. Tak mi się wydaje, że ten może być w sumie całkiem fajny. Jak mi się nie uda przejść tego, to muszę przejść inny burger parkour. I jeszcze dwa klocki będą losowane w tym odcinku. Także zaczynamy. No dobrze, parkour jest bez oceny, jak mogliście zobaczyć. A więc też to oznacza, że nie jest on zbyt popularny. Mamy tutaj parkour zbudowany prawie w całości z burgera, bo czego mielibyśmy się innego spodziewać. Mamy tutaj już kluczyk fioletowy, który nie chce mi się wziąć, więc stary lifehack. A! O nie, to będzie trudne, ale tam mamy borówki, więc może nie być aż tak źle. Yy, więc przejdźmy sobie ten parkour. Tutaj widzę, że pięknie nam ułatwiono przejście parkura. I mamy teraz coś takiego. Zobaczymy, czy nie ma tutaj kluczyka, ale na szczęście nie ma i mam nadzieję, że więcej nie będzie, chociaż zgadywałabym, że będzie chociaż przynajmniej żółty jeszcze, bo było to, bo byłoby to aż trochę dziwne, gdyby go nie było, a były pozostałe. Ale może tej osobie się nie podobał żółty i go nie kupowała? Może? No dobrze, ale mamy kryształ w każdym wypadku. Yy, I mamy taką piękną przeszkodę.
I mamy znowu te elementy. A więc przejdziemy. Spróbuję już nie zginąć na tym parkurze, bo w sumie nie mam nawet ocenki, więc powinien być łatwiejszy. Ale też myślę, że gdyby był w topce, to byłby on szalony. Niestety, i ni-, niestety zginęłam, więc trochę wykrakałam. No ale moim zdaniem to yy, trochę nie, niesprawiedliwe, że tak mało parkurów jest w topce, a normalnie gracze też powinni mieć. O nie, znowu tam zginęłam. Bardzo fajnie to zrobione teraz. Mamy takie borówki tutaj, ale w sumie to jest trochę też bez sensu. Ale się nie czepiam. I teraz mamy takie przejście, które jest dość proste. Teraz mamy coś takiego, ale jest to ułatwione, bo są aż trzy klocki tutaj. Mamy drugi kryształ. Długi ten parkour. O nie, Tesla już mnie zauważyła. Ale są borówki, więc jakoś przeżyję. Tak to bym nie przeżyła. Mm, ale to chyba już przedostatni rządek, albo... Tak, to przedostatni rządek, tak właśnie <laughs> nie widziałam na miniaturce. No dobrze, a więc pierwszy parkour przechodziłam mm, niespełna osiem minut, a więc wow. Tak w sumie, wiecie, a tak to nie znam czasu, który przechodziłam sam ten parkour, bo zasłania mi moja nagrywarka. A jeżeli chcecie się dowiedzieć, czym nagrywam i czym montuję, no to zapraszam Was do opisu. No i udało mi się przejść ten parkour w trzy minuty i piętnaście sekund. Napiszemy pozdro. A tak, może ktoś nas ogląda. Kto to wie? Może ktoś mnie ogląda? Nie mam pojęcia. Dobra, a więc idziemy losować kolejny kloc. W sekcji klocki, więc teraz wylosuję coś trochę bliżej. A... Trochę mi się źle losuje, więc to będzie to, co pod tą myszką. Smoła. Dobra, smoła parkour. Okej, bo niestety tak mi się losowało, a więc zrobiłam to w ten sposób, ale możemy wziąć ten. I chyba już mi się wydaje, że będzie tam kluczyk gdzieś na tym parkurze.
Tutaj póki co nie ma, a więc idę na wprost, najprostszy jaki się da. No i tutaj mamy już coś prostszego dla mnie, takiego dostosowanego do mojego poziomu trudności. I mamy serio sto osiemdziesiąt kila smole. Nie, ale mamy przynajmniej kryształ. Stęskniłam się już za nieskończoną liczbą kluczy, więc będę musiała tego V I P a od Czarnomorskiej odpakować. I wtedy też, uwaga, uwaga, uff, omygy, to będzie trudne.
Słuchajcie, smoła parkour przejdę pod koniec odcinka, a na razie macie już kolejny parkour.
Więc ostatni klocek to wyświetlacz cztery. Ciekawe, czy znajdę taki parkour. No. Wyświetlacz po prostu napiszę. Parkour. Wow! A ciekawe, czy będzie konkretnie wyświetlacz cztery parkour. Wow, są takie parkury. A ja przejdę ten parkour tak na zakończenie odcinka. Przejdę łatwiejszy parkour, żeby mi się udało go przejść. Mm, I tutaj już będziemy mieć jakiś kluczyk. I cieszę się, że będę mogła przejść już taki łatwiejszy parkour. Mogłam od razu jakieś łatwe sobie wybierać, a nie jakieś nie wiadomo co biorę. No ale dobra. Zmarnowałam jakieś siedemnaście minut swojego życia. I to jest to siedemnaście, zaraz będzie jakieś osiemnaście czy dwadzieścia. No i jakieś parkury w BlockStarPlanet. Gratuluję. Nie, ja tego nie przejdę, mam dwie kreski H P. Walczymy o to, żebym nie zginęła, ok? Jeżeli nie chcecie, żebym zginęła, zostawcie w tej chwili łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Yy, a jeżeli chcecie, żebym zginęła, no to także zostawcie łapkę w górę. Och, galaretka. Uwiel-, uwielbiam galaretkę. To jeden z moich ulubionych klocków, zwłaszcza dlatego, że był to jeden z pierwszych moich kupionych klocków, taka ciekawostka. Mm, galaretka jest strasznie tania, więc yy, właśnie dlatego mogłam ją kupić i nie jest dla V I P ów, ale ma bardzo fajny efekt moim zdaniem. Ale bardzo mało jest też używana w szafie. Nie, tam już meta była. Dobra, ja przejdę to. Macie przyspieszonko yy, i już będzie ono do końca.
Że udało mi się przejść ten parkour, yy, także chyba wszystkie klocki już nam się udało, bo chyba że wylosuję sobie jeszcze jakiś łatwy smoła parkour i go przejdę. Albo nie, nie będę losować, wybiorę sobie jakiś... Yy, może być ten? Bo chciałabym, wiecie, tak do końca jednak to yy, dopisać, ale tutaj nie ma smoły żadnej. Yy, a to? No jest smoła na ścianach, myślę, że możemy to, w to sobie zagrać, bo w sumie czemu nie? Mm, I dlaczego możecie powiedzieć, robię w ogóle ten parkour? Przecież już powiedziałam, że nie będę robić smoła parkour, bo już mi się nie podobały te parkury, bo już nie chciałam tego robić, ale zdecydowałam, że, to, że challenge to challenge i jednak dotrzymam się go do końca. No i dlatego też jestem właśnie tutaj, tak to bym już kończyła odcinek, może nawet już był, był skończony. Ten smoła parkour jest bardzo prosty i jest w nim mało smoły. Ale oczywiście musiałam zginąć, chociaż tam już była meta. Na serio. Yy, także idziemy sobie na początku i może opiszę szybko ten parkour. Na początku mamy Oreo ze smoły, w następnym rzędzie mamy takie yy, kwiatuszki, które są z klocka deska czy coś takiego. Na w następnym miejscu mamy Oreo białe. Yy, tutaj mamy znowu te kwiatuszki i pod koniec mamy bramę oraz mm, metę. A więc udało mi się nawet zrobić jakąś misję. Odbierzemy sobie nagrody. Yy, I chciałabym Wam podziękować za oglądanie tego odcinka do końca. Proszę Was, abyście go zasubskrybowali i udostępnili, yy, abyście mnie zasubskrybowali, polajkowali ten odcinek i udostępnili go swoim kolegom, koleżankom, przyjaciołom, przyjaciółkom, znajomym, nauczycielkom. Dokładnie. A ja się z Wami w tej chwili żegnam. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek na moim kanale. Pozdrawiam wszystkie osoby, które dają mi subskrypcję na kanale oraz dają mi uśmiechy oraz lajki na ścianie. A więc jupi, żegnamy się z Wami. Pa, pa!